Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT, witam was w serii, która powinna tak naprawdę zaczynać każdy kanał o World of Tanks, a której jeszcze u mnie nie ma, a mianowicie o poradnikach. Tak, to są poradniki. Eee, u mnie tak to się dzieje, że ja każdy temacik muszę sobie przemyśleć, muszę sobie przeanalizować, czy w ogóle dam radę, czy jest sens, żebym się tego pod, podjął. I tak sobie pomyślałem, że po trzech latach zabawy w World of Tanks, po dwudziestu tysiącach bitew ponad i przy W N osiem naprawdę przyzwoitym, mogę paroma swoimi radami tutaj poświecić. Właśnie mówię od razu, to nie jest jakiś stricte poradnik, a raczej walkthrough, że musicie grać tak, a inaczej. To będą takie proste porady, e, które ja z gry wyniosłem i chcę wam przekazać po prostu. Mam trochę pola do popisu, troszeczkę już pograłem, troszeczkę mam tego doświadczenia i myślę, że to może wam się przydać. E, sam helpdesk będzie podzielony na w sumie dwie albo trzy części. Będzie ta, takie ogólne poradniki. E, raczej nie będę poruszał tutaj tematu o jakiejś, jak grać w World of Tanks, czyli tu macie wsad, tu macie myszkę, tak strzelacie, tak, tak nie strzelacie, tak, tak przeładowujecie, bo to są podstawy. Taki temat jest na mojej stronie w w w kropka wotfunpage kropka p l, tam macie podstawy tej gry. Ale myślę, że o side scrap i, i penetrację tutaj troszeczkę zahaczę, więc to będą osobne filmiki. Dodatkowo kolejna grupa to będą pewnie porady na mapach, trzecia i trzecia grupa to będą porady i opisy czołgów, jakie mamy w grze. Zaczniemy właśnie od tych trzecich i też nietypowo chciałem w ogóle to wziąć troszeczkę z innej strony, a wychodzę ze strony, tak powiem, dupy. Z racji, że się pojawiły trzy nowe czołgi z tak zwanej wersji Berlin, to od nich zacznę i na pierwszy rzut pójdzie e, czołg, który chyba najbardziej przykuł uwagę wszystkich graczy, szczególnie w Polsce, T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć Rudy. E, zaraz będzie parę słów o tym czołgu, e, tam szybka w tle jakaś jazda i krótkie podsumowanie, więc zaczynamy helpdesk. Na wstępie chciałem powiedzieć, że ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy, ponieważ Rudy to jednak jest symbol polskiej kinematografii i chciałem troszeczkę więcej miejsca mu tu poświęcić, więc zacznijmy od tego, od samej historii, skąd ten Rudy się wziął, co to w ogóle za czołg, skąd ten czołg jest. Gracze, którzy mają lat dwadzieścia dwadzieścia pięć plus, na pewno kojarzą serial, który powstawał w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt w reżyserii Konrada Nałęckiego Czterej Pancerni i Pies, opartego na książce Janusza Szymanowskiego. Właśnie też ten autor, właśnie pan Janusz Szymanowski, jest też autorem scenariusza do, do, do tego serialu. Sam serial opowiada o historii właśnie czterech pancernych i psa, załodze czołgu Rudy sto dwa, czyli T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, która bierze udział w drugiej wojnie światowej. Skąd nazwa czołgu? Otóż jeden z głównych bohaterów, Janusz Kos, grany przez znakomitego aktora pana Gajosa, kochał się w Marusi Ogoniok, jednej z głównych bohaterek.
graną przez, przez piękną Polę Raksę, świetna aktorka, tak swoją drogą, sobie możecie prześledzić jej kinematografię. I ta właśnie Marusia była ruda, skąd stąd chłopaki postanowili ochrzcić czołg Rudy. Sama załoga, sam serial ogólnie dzieli się, ma, jest podzielony na trzy serie, ale ogólnie jest brany, są dwa, dwa okresy. Tutaj będzie spoiler, kto chce, kto jeszcze nie oglądał, a chce obejrzeć, niech nie słucha teraz przez jakieś dziesięć sekund. Przed śmiercią Olgierda i po śmierci Olgierda. Olgierd był głównym dowódcą czołgu Rudy sto dwa, grany przez Romana Wilhelma, Wilhelmi, przepraszam, i, i właśnie ta śmierć dzieli historię, że tak powiem, na przed, przed i po. Po tym jak pan, Ol-, pan Olgierd ginie, pan porucznik Olgierd ginie, na jego miejsce przychodzi tak szeregowy kapral Tomasz Czereśniak, który jest grany przez Wiesława Gołasa i naprawdę ta rola jest jedną z lepszych chyba w tym serialu. I stąd właśnie cała ta otoczka, cała ten, cały ten fame na Rudego, który właśnie teraz fajnie, że w ogóle powstał, że w ogóle to z powrotem wy, wypłynęło. Jak mówiłem wcześniej, serial do, do tej pory chyba nawet emitowany na, w telewizji polskiej, chyba w weekend można sobie obejrzeć. Naprawdę świetna, świetny kawał kina. Na jego podstawie można się nawet tak, chociaż formalnie nie ma o tym informacji, ale na jego podstawie chyba był, powstał film Fury z Bradem Pittem, to właśnie młodsza część na pewno was już zna. To była, ostatnio też był fame w World of Tanks na temat tego filmu. Fury się pojawił nawet w grze, więc warto sobie tutaj te dwa fakty powiązać. Otóż, dobra, to tyle jeśli chodzi o historię, tyle jeśli chodzi o historię filmową. Po więcej informacji zapraszam Was do internetu, albo do, najlepiej to sobie ten serial obej-, obejrzyjcie, naprawdę warto, świetny kawał kina. Teraz zapraszam Was do szczegółów, jeśli chodzi o czołg. Na początku zaczniemy od wyglądu zewnętrznego i paru szczególików, takich smaczków, a potem już przebieg techniczny, rajd techniczny, rajd próbny po planszy. Zobaczymy, jak się, jak się ta maszyna sprawuje. Zapraszam. Proszę Państwa, przed nami T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć Rudy, czołg, o którym przed chwilą parę słów wspomniałem. Jak widzimy, jeśli chodzi o samą wizualizację czołgu, jest zrobiona perfekcyjnie. Mam tutaj na lufie rączki odbitych załogantów, tak samo rączki, jak i łapa szarika jest odbita przy napisie Rudy. Oczywiście orzełki na obu stronach wieży, numer sto dwa. To jest bardzo fajne, ponieważ w wersji pierwszej obok tego orzełka była jeszcze gwiazda radziecka, na szczęście to zdjęli, więc nie mamy tutaj zbyt wiele wspólnego z Związkiem Radzieckim, chociaż wiadomo, zawsze jakieś tam powiązania będą. Co do załogi, oczywiście załoganci są nazwani tak jak ci w serialu. Mamy dowódcę Janka Kosa, czyli się jednak e, Wargaming zdecydował wrzucić załogę po, po tym jak pojawił się, jak, jak zginął e, Olgierd, więc mamy tutaj dowódcę sierżanta Janka Kosa, Gustawa Jelenia, e, Grigoria Sakaszwilego oraz Tomasza Czereśniaka. Niestety twarze nie są zbyt podobne, zwłaszcza Grigori bez tego wąsa wygląda dosyć miernie, no ale tak ogólnie na upartego można sobie tutaj e, przypatrzyć się. Oczywiście e, w przypadku Furii tam było, tam była dużo lepsza robota, tam oczywiście była też inny, inna wymiana, jeśli chodzi o, e, inna współpraca, jeśli chodzi o dodanie tego czołgu. I jak widzicie, z sześciu, z pięciu załogantów radiooperator przyszedł na, na dowodzenie do, do działań dowódcy, a na miejsce radiooperatora pojawił się Szarik, który nie jest niemy, ponieważ jak się kliknie na Szarika, słyszymy takie oto szczeknięcie. I też, też szczeknięcie nie jest też, e, że tak powiem, tak po prostu, żeby było. Otóż ten dźwięk, jeśli gracie bez żadnych modów, e, kiedy wasz czołg jest wyspotowany, macie żaróweczkę, Szarik to właśnie ogłasza donośnym łof, łof, dokładnie. Więc tak wygląda, tak wygląda ten czołg e, z bliska, z wizualizacją. Naprawdę moim zdaniem świetna robota, bardzo to wszystko ładnie, pięknie się prezentuje, zwłaszcza te wszystkie emblematy, które znamy z serialu. No załoganci oczywiście z twarzy są niepodobni, ale cóż, yy, są zbliżeni. Na pewno są zbliżeni, widać, że Gustaw Jeleń jest dosyć szeroki w barach. Yy, Tomasz Czereśniak jak na prostego chłopa przystało, ma taki wyraz twarzy. No i sierżant Jan Kos, oczywiście blond czuprynka, bardziej przypomina jakiegoś niemieckiego, <laughs> jakiegoś niemieckiego sierżanta, ale cóż. Tak to wygląda właśnie w praktyce, jeśli chodzi o wygląd, a jak się tym jeździ i jakie to ma parametry, już Wam mówię. Co do parametrów czołgu, praktycznie nie różni się on wiele od zwykłego T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Oczywiście jest taka różnica, że Rudy zarabia więcej, jak czołg premium oczywiście. Ma ten sam tyle, tyle samo punktów życia, zasięg radia, prędkość do przodu, do tyłu jest taka sama. Zmienia się troszeczkę limit wagowy, a dokładnie waga. Rudy jest chudszy o, jeden, o jedną tonę, więc to na pewno da mu większą mobilność, powinno dać większą mobilność, co tak naprawdę się na to nie przekłada, ponieważ kilo, yy, przepraszam, nie kilo, tylko yy, konie mechaniczne do wagi, stosunek koni mechanicznych do wagi jest mniejszy niż w standardowym T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. W rudym to wynosi piętnaście trzydzieści dziewięć, w zwykłym, w zwykłym nierudym powiedzmy siedemnaście osiemdziesiąt trzy, ale za to nasz rudziaszek ma dużo, może nie dużo, ale sporo prę-, większą prędkość skrętu, z trzydziestu ośmiu na czterdzieści dwa mu to podnieśli, ma dużo mniejsze opory gruntu, wszystkie opory gruntu, więc na pewno będzie się poruszał dużo zgrabniej niż standardowy trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. No i oczywiście jest czołgiem, jak mówiłem na początku, czołgiem premium, co daje mu profity zarobkowe. Dodatkowo, jeśli chodzi o samo działo, samo walnięcie, Moc armaty nie zmienia się niczym praktycznie co do oryginału. To samo działko osiemdziesiąt pięć milimetrów, średnie obrażenia sto osiemdziesiąt, na penetracji sto czterdzieści cztery, Gold penetracja sto dziewięćdziesiąt cztery, no i hajki trzysta damage na czterdzieści cztery milimetry przebijalnej blachy. Rate of fire taki sam, przeładowanie sześć sekund, celność zero trzydzieści siedem i tutaj czas celowania Rudy zyskał jedną dziesiątą sekundy, więc troszeczkę szybciej celujemy. Dół, góra działa taka sama, na początku był błąd, tam wpisali u Rudego cztery plus cztery stopnie, przepraszam, minus cztery stopnie, ale tak naprawdę to jest minus siedem, więc to się nic nie zmieniło. No i oczywiście Rudziaszek wozi o parę pocisków więcej, czterdzieści osiem, magazyn się zwiększył do pięćdziesięciu sześciu. Jakie są ogólne wrażenia grania tą maszyną? Jeśli ktoś lubi radzieckie medy i dobrze się czuje w T trzy cztery osiemdziesiąt pięć, w Rudym poczuje się jeszcze lepiej. Na pewno ta, ta, ta maszynka jest warta kupienia, co nie znaczy, że jest warta swojej ceny. Niestety Wargaming troszeczkę tutaj leci, powiem brzydko, w chuja z nami i cena za ten czołg ponad, ponad sto złotych. Ja, ja wiem, że tam dochodzi jeszcze gold i konto premium, ale komu to potrzebne? Ja bym chciał mieć po prostu mieć swój, swój czołg tylko, tylko i wyłącznie. Ja bym chciał sobie kupić konto premium albo złoto, bym sobie kupił to osobno. A tak musimy za Rudego zapłacić ponad y, prawie sto dziesięć złotych. To jest prawie dużo. To nie jest taka, ta, takie hop siup. Nawet jak mówiłem na początku w newsach wcześniej, że ta paczka za niecałe trzysta złotych się opłaca kupić. No faktycznie się opłaca. Kwota trzysta złotych niecałe za trzy czołgi i siedem tysięcy pięćset golda nie jest dużą kwotą, jeśli porównać zawartość tej paczki, ale ogólnie sama, sama wartość trzystu naprawdę dla niektórych na pewno będzie dużym wydatkiem. W każdym razie sto dziesięć złotych to jest moim zdaniem za dużo na ten czołg, ale wiadomo, Polacy to kupią. Tutaj oczywiście nikogo nie obrażając, pewnie Wargaming wychodzi z założenia, znajdzie się głupi, kto to kupi. Polacy z racji, że to jest, jest Rudy, że to jest symbol ich kinematografii, na pewno się na ten czołg skuszą. Zresztą nawet słyszałem od znajomych, którzy stwierdzili, że nigdy nie będą kupować czołgów premium. Jak się Rudy pojawił, to, to jest, to jest ich pierwsza premka, którą kupili właśnie za normalne pieniądze. Więc jak widzicie, Wargaming wie, jak na Polakach zarobić. Co nie zmienia faktu, że sam czołg jest naprawdę świetną maszynką. No i ten szarik, który szczeka przy żarówce, naprawdę świetna sprawa. Jeśli ktoś ma wolne sto złotych i chciałby sobie to wykorzystać na, na tą grę, to polecam właśnie Rudego, chociaż są też lepsze czołgi, o których w następnym odcinku, co, a co będzie w tym odcinku następnym, przejrzę sobie bliżej Cromwella, który moim zdaniem z tych trzech maszyn, które są dostępne w wersji Berlin, jest najbardziej przystępną maszynką, najbardziej wartą uwagi. Na razie Rudego zostawiam z honorami, to jest symbol, o tym się nie powinno mówić źle, więc przed wami Rudy, taka jest moja ocena, taka jest moje zdanie na, na temat tego czołgu. Zapraszam do kolejnych filmów, trzymajcie się ciepło, cześć!